Cześć! Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć parę słów na temat gry Batman. Wszyscy kłamią. Nie ukrywam, że bardzo się na nią cieszyłam. Nie dlatego, że jest taka, a nie inna tematyka, bo muszę od razu na wstępie zaznaczyć, że o świecie Batmana wiem prawie że nic nie wiem. Postaci kojarzę o tyle, o ile pojawiały się w pojedynku superbohaterów DC, w które moje dzieciaki chętnie grają. I będę opowiadać o tej grze z perspektywy właśnie takiej osoby, która całego tła fabularnego raczej nie zna. Natomiast dlaczego się cieszyłam? Dlatego się cieszyłam, że gra jest oparta o system śledztwa znany z detektywa, którego uwielbiam. Wiedziałam, że tutaj też rozwiązujemy śledztwa, że nie chodzi tylko o jakąś tam fabułę, którą sobie rozwijamy, ale mamy dojść do rozwiązania pewnych zagadkowych zjawisk. I dlatego chętnie po tę grę sięgnęłam. Dla osób, które nie grały jeszcze w żadną z tych gier z linii Detektyw, może w paru słowach wyjaśnię, na czym polega system rozgrywki. Przede wszystkim oparty jest on na kartach. W każdym pudełku mamy kilka talii, każda jest przypisana do innego śledztwa. Czasami jest jedno krótsze wprowadzające, ale najważniejsze są główne śledztwa, one zazwyczaj są nieco dłuższe, mają więcej kart. I drugim ważnym elementem jest baza danych dostępna online, do której musimy się zalogować. W instrukcji mamy podany adres i tam będziemy zdobywali dodatkowe informacje i tam też na końcu rozgrywki, kiedy już uznamy, że wszystko wiemy, będziemy musieli odpowiedzieć na parę pytań i zobaczymy, jak nam poszło. Co jest ważne w tych kartach? Wszystkie karty mają numer i nie możemy po żadną kartę sięgać, dopóki gdzieś wcześniej się ona nie pojawi jako dalszy trop, którym możemy podążać. Jeżeli mamy wskazany numer i chcemy pójść tym tropem, to szukamy ostrożnie, nie podglądając innych kart, kartę o tym numerze i wtedy dopiero ją bierzemy, odczytujemy i wykonujemy to, co jest tam wskazane, dlatego że czasami się pojawiają polecenia, na przykład właśnie przeczytaj akta, czyli odsyła nas do bazy danych w komputerze. Czasami dostaniemy informację, żeby dobrać jakiś żeton, które później nam się przydają i bardzo często na końcu są dalsze tropy. Warto sobie notować, jakie mamy możliwe dalsze tropy, żeby się w tym nie pogubić i wspólnie podejmujemy decyzję, dokąd chcemy iść. Najczęściej jest też jakaś forma planszy z lokacjami. Tutaj akurat te lokacje nie są nadrukowane, tylko tak jak się pojawiają w trakcie śledztwa. Tam na początku są 4 startowe, potem będą się pojawiać kolejne.
I tutaj przemieszczamy się akurat takim sterowcem, zaznaczamy, gdzie akurat jesteśmy. Niektóre lokacje mogą wymagać uiszczenia kosztu. I jest też zawsze jakaś forma odliczania czasu, bo co istotne, nigdy w żadnym śledztwie nie uzyskamy dostępu do wszystkich kart. To od nas zależy, w którą stronę chcemy pójść i decyzje, które podejmujemy, mają wpływ na to, co zbadamy bardziej szczegółowo, a czego będziemy się musieli w dużej mierze domyślić. Oczywiście te najważniejsze informacje są tak skonstruowane, że da się na nie wpaść z różnej strony, więc to nie jest tak, że jak nie pójdziemy jednym konkretnym tropem, to już mamy murowaną, przegraną rozgrywkę, ale dużo tutaj zależy od nas. I to jest z grubsza system, na którym oparte są gry z linii detektyw. W detektywie mamy planszę z lokacjami, pomiędzy którymi się przemieszczamy takim specjalnym samochodem. Tutaj też mamy planszę z lokacjami, ale na początku dostępne mamy tylko kilka. Jest to Gotham City Gazette, jest to posterunek policji. Mamy tam również Śródmieście i Urząd Miasta, które są dla nas dostępne praktycznie zawsze. I te lokacje są dostępne niemalże zawsze za darmo. To znaczy na posterunku, jak jesteśmy po raz pierwszy, to możemy wejść za darmo, potem możemy sobie wyobrazić, że już są nami zirytowani, więc żeby wejść tam ponownie, będziemy musieli wydać żeton autorytetu, żeby ktoś chciał z nami rozmawiać. Ale w odróżnieniu od detektywa tutaj nie musimy się zastanawiać, jesteśmy w jakiejś lokacji, to może sprawdźmy tutaj parę tropów i od razu dowiemy się więcej, nie tracąc czasu na przejazd. Tutaj nie ma czegoś takiego jak przesuwanie się na torze czasu w momencie przesuwania się między lokacjami. Przemieszczamy znacznik, który pokazuje, gdzie jesteśmy, to jest taki sterowiec, ale na torze czasu zawsze się przesuwamy o jeden za każdą kartę tropu, którą dociągniemy, bez względu na to, w jakiej lokalizacji jesteśmy teraz, a w jakiej znajduje się tamta karta. I nie ma tej niewiadomej przy dociąganiu karty, że wyciągniesz kartę i tam przesuń znacznik o 2 albo 3 godziny i tracimy na to dużo czasu. Nie, tutaj nie mamy tej niepewności, zawsze przesuwamy się dokładnie o 1. I to jest Takie pozwala na poczucie większej kontroli nad czasem, nad tym, jak daleko jesteśmy w naszym śledztwie. Mamy również 4 lokacje, które nie są dla nas dostępne od początku i pojawiają się dopiero w kartach tropów, gdzie możemy pójść i dowiedzieć się czegoś nowego. Jedną z nich jest więzienie Blackgate, ale żeby tam pójść, musimy mieć żeton autorytetu, który nas tam pozwoli przepuścić. Mamy również podziemia, ale jeżeli chcemy zbadać trop w podziemiach, musimy też zdobyć wcześniej żeton podziemi. No i mamy Batcave oraz Azyl Arkham, które wymagają wydania żetonu Batmana. Skąd pozyskujemy te żetony? Dostarczają ich nam postaci, którymi gramy. Każda dostarcza inny typ żetonu, ale musimy za nie zapłacić żetonami dowodów, których również nie mamy na początku. Uzyskujemy je w miarę zdobywania kolejnych dowodów. Wtedy mamy na karcie informację: dobierz żeton dowodu. Albo jak bardzo nam zależy, żeby się udać do jakiejś takiej płatnej lokacji, a nie mamy żetonów zebranych, to możemy nie rozpatrywać karty tropu, tylko przesunąć się o jedno pole na torze czasu i za to dobrać dwa żetony dowodów, które możemy wymienić na żeton wpuszczający nas do dowolnej lokacji. Co bardzo mi się spodobało w Batmanie Wszyscy kłamią, to jak zostały rozwiązane postaci, którymi gramy, i wbrew tytułowi tutaj nie wcielamy się w Batmana. On się w rozgrywce pojawia w taki lub inny sposób, ale my jako gracze możemy się wcielić w jedną z czterech osób. Możemy się wcielić w Harveya Bullocka, czyli detektywa. Dzięki tej postaci możemy dobierać żetony autorytetu. Możemy się wcielić w Warrena Spacey, dziennikarza, który pozwala dobierać żetony podziemia. Możemy się wcielić w Catwoman. Dzięki temu dowiedziałam się, że to była włamywaczka w ogóle. I ona pozwala nam dobierać żetony Batmana. Albo możemy być Vicky Vale, czyli młodą dziennikarką. Ona nie daje jakichś konkretnych żetonów, ale pozwala nam odwrócić znaczniki lokacji na stronę niewyczerpaną, czyli na stronę tańszą. Dlatego, że poza tymi trzema lokacjami, które zawsze są darmowe, udawanie się w konkretne miejsca sprawia, że następnym razem zawsze będzie troszeczkę drożej. Żeby tego uniknąć, tej wyższej opłaty, możemy skorzystać ze zdolności Wiki. I tutaj, bez względu na to, jakie postaci wybierzemy, i tak do tych wszystkich zdolności mamy dostęp, dlatego że pozostałe postaci stają się naszymi informatorami i ta zdolność zawsze jest aktywna. Natomiast jest dodatkowy element, który jest zależny od tego, kogo wybierzemy.
I to są tajne cele. Oprócz jednego celu, jaki mamy wszyscy jako grupa śledcza, każda postać, poza tym krótkim scenariuszem w prologu, każda postać dostaje swój cel osobisty. One wszystkie wyglądają tak samo. Z zewnątrz, tylko różnią się obrazkiem postaci. I z tymi celami każdy zapoznaje się na początku, zanim jeszcze się dowie, na czym polega nasze śledztwo. I tutaj wszystko zależy od nas. My możemy trzymać w tajemnicy nasz cel, możemy ujawnić go pozostałym i starać się, żeby może pomogli nam też go zrealizować. Możemy ujawnić częściowo. Tutaj gra zostawia nam duże pole manewru w zależności od tego, jak wolicie grać. Bardzo, bardzo fajnie to zostało rozwiązane. I żeby nam pomóc w realizacji tych naszych osobistych celów, mamy takie znaczniki z grafikami przedstawiającymi dane postaci. I to może dobrać tylko aktywnie grająca postać, nie informator. Na niektórych kartach pojawia się informacja, na przykład wydaj żeton Catwoman, żeby zbadać głębiej podziemia na przykład. I to może zrobić tylko gracz wcielający się w postać Catwoman. Od niego zależy, czy ten trop, którym podąży, przeczyta wszystkim, czy tylko sobie cicho. A jeżeli nie ma Catwoman wśród nas, to po prostu to ignorujemy. I tak będziemy mogli śledztwo rozwiązać. To nie jest tak, że przez to zostaniemy pozbawieni ważnych informacji, które są nam potrzebne do realizacji głównego wspólnego celu. Takim dodatkowym smaczkiem, który znajdziemy dokładnie w tej wersji detektywa, czyli w Batman Wszyscy Kłamią, są sceny nawiązujące do komiksów. Zresztą kreska jest taka komiksowa. Czasami na karcie znajdziemy informację: dobierz scenę o jakimś numerze i możemy się w tym momencie jej przyjrzeć. Czasami jest to po prostu dodatkowy smaczek, że możemy popatrzeć na to. Czasem mogą się tam pojawić jakieś wskazówki, ale raczej subtelne. Przynajmniej nam się tak wydaje, <laughs> że raczej bazowaliśmy na informacjach z kart albo z akt. Ale oczywiście warto się temu przyglądać. Warto czasami też spojrzeć na dołączoną do gry mapę Gotham City, jak są niektóre lokacje umieszczone względem siebie. Nie zawsze jest nam ta wiedza potrzebna, ale czasami może się przydać. I to jest coś, co z pewnością docenią szczególnie fani serii o Batmanie, bo to tak wprowadza dodatkowy, myślę, że fajny klimat.
W Batman Wszyscy kłamią przyznaję, że zagrałam z przyjemnością, chociaż zdecydowanie nie jest to moja ulubiona gra z linii detektywa, dlatego że ja osobiście nie do końca czuję klimat superbohaterów, więc pozycja detektywa jest niezagrożona <laughs> na miejscu pierwszym. I Detektyw sezon pierwszy czy Wiedeński Łocznik też są tytułami bardziej pasującymi do moich upodobań. Niemniej, jeżeli lubicie system detektywa, to sięgnijcie również po Batmana, dlatego że same zagadki są ciekawe. To nie jest tylko fabuła i tylko klimat, ale nawet nie znając całej historii, można dobrze się bawić, prowadząc śledztwo. A na pewno, jeżeli jesteście fanami DC albo macie kogoś w otoczeniu, kto lubi te filmy czy komiksy, to wydaje mi się, że Batman Wszyscy Kłamią może być nawet takim fajnym gatewayem do tego systemu, dlatego że dużo rzeczy jest tutaj uproszczonych. Nie zastanawiamy się nad czasem przejazdu między lokacjami, nie zastanawiamy się, ile czasu, że tak powiem, zeżre nam kolejna karta, bo to jest wszystko do przewidzenia. Więc same reguły są, myślę, przystępne, spokojnie można zagrać też z nastolatkami. Tutaj pudełkowo jest od 14 lat, ale myślę, że jeżeli macie dzieciaki, które lubią ten temat, to spokojnie i z dwunastolatkiem się zagra. Trudno mi powiedzieć, bo nie testowałam, na ile byłyby w stanie same rozwikłać śledztwo. To może nie, ale jeżeli są po prostu jednym z członków ekipy, to myślę, że będą mieć dużą frajdę z odgrywania jakiejś postaci z tego świata. Więc tutaj na pewno warto się zainteresować.